Dzień dobry, witam Was w 2025 roku. W marcu, na początku sezonu roślinnego. Mój operator się ze mnie śmieje. Patrzcie na niego, jakie zęby pokazuje. Pokażę Wam pokrótce, co będziemy mieli w tym roku Wam do zaoferowania. Muszę się trochę garbić, bo tu mamy nisko sufit. Jesteśmy w jednej z dwóch szklarni, o których mówiłem, w tej mniejszej, której jest dodatkowo ogrzewanie centralne. W rurach płynie płynne szczęście, tak. Pokażę Wam tak, co mamy tu. <clears throat> Stoję obok pelargonii Kaliope. Ładnie przerastają się powoli korzenie przez doniczki. To jest doniczka 6 cm. Zmiana strony, teleportacja. I pokażę Wam tak, jak to wygląda. To jest sadzonka. Sadzonka już powoli przepuszcza korzenie. Ona była sadzona gdzieś około 2,5 tygodnia temu. Odpakuję doniczkę, żeby pokazać Wam, jak wyglądają, żeby nie nabrudzić na inne. Jak wyglądają korzonki. Wygląda to tak. Bardzo ładny system korzeniowy. Obok mamy surfinię, supertunię w dwóch odmianach, Paradise i Strawberry. Taka czerwona odmiana i różowa. Ta odmiana Paradise jest odmianą z mniejszym kwiatem. Ta czerwona jest trochę większy kwiat od tego Paradise. Mamy też w dwóch gatunkach Bidensa. W tamtym roku mieliśmy jeden gatunek. Bardzo ładnie nam się sprzedawał. Z tego co kojarzę, to nie był ten gatunek, który mieliśmy rok temu. Ten jest jakby biały, w środku ma żółte. Rok temu mieliśmy żółte, a w środku było białe. A w tym roku chcieliśmy po prostu spróbować jakiegoś innego gatunku, więc zamówiłem po paletce tego i tego. Ta jest trochę większa, szybciej rośnie. O, tutaj widać na przykład chwast, że się uchował. Ta szybciej trochę rośnie i była już ścinana, żeby też się zagęstniła. Aleksandra mnie poprawia, mój operator, ponieważ jest panią od polskiego, uczy języka polskiego i w związku z tym każde moje słowo jest monitorowane. Jeżeli chodzi o werbena, i też mamy ją w dwóch rodzajach. Jedna to jest Bicolor Rose, a druga to już nie pamiętam. To jest jakaś pink. Nie mieliśmy dawno werbeny, aczkolwiek no, w tym roku wzięliśmy tak trochę z sentymentu i trochę, żeby zobaczyć, jak wyglądają te nowe odmiany.
Czemu sentymentu?
No bo kiedyś mieliśmy dawno, dawno temu, później przez długi okres nie mieliśmy. No w tym roku zamówiliśmy, w sumie zamówiliśmy w tamtym roku, żeby mieć na ten rok. Chodź za mną, panie operator. Muszę się wam pochwalić, że udało mi się Przetrzymać z tamtego roku pelargonię w doniczkach wiszących, tak zwanych amplach, i ona odbiła i wszystkie, które zostały, to odbiły. Na koniec sezonu już te, które mi się nie sprzedały, pelargonie, powsadzaliśmy do właśnie doniczek wiszących. I one tak były przez powiedzmy pół sezonu, gdzieś tam od wakacji. Później przyniosłem je właśnie do tej szklarni, która nie była ogrzewana wtedy, ale wytrzymały, bo tutaj jest trochę wyższa temperatura. Pelargonia w dodatku jest odporna tak do -3, czasami do -5 nawet. Co nowego, tak? Tu jest trochę mniejsze, pokażę trochę większą sadzonkę, jak to wygląda, zdejmę. To jest ipomea z nasion. Kupiłem holenderskie nasiona. Przyjechały do nas z Holandii w paczce.
Jak one będą rosły?
No to jest pnąca roślina. Na razie, ze względu na to, że ograniczone mam tutaj trochę miejsca, tak jak widać właśnie, motylek. Patrzcie, tutaj.
Muszę go uratować.
Puszczam je po prostu tak jak widać tu, żeby one sobie po tych elementach trzymających ten ampel się pieły. Ale ogólnie chciałbym je puścić na dół, żeby zrobiły takie ładną bryłę, że tak powiem. To, co mamy jeszcze, to są... Mieliśmy już w tamtym sezonie. Passiflora, kwiat męki pańskiej. Tutaj widać, że część przesadzała dzisiaj moja operatorka. Odmiana Ipomei, ale to jest wilec klapowany. Też będzie wsadzany do doniczek wiszących najprawdopodobniej, bo też to jest roślina pnąca. Chodźcie tutaj za mną. Tutaj mam tacki, które nie mieszczą mi się na górze, które chciałbym ukorzenić. Dalej, tutaj tak zwana płonąca lilia, czyli
Pokaż ją, bo nie widać.
glorioza.
Tu.
O, tutaj widać, jaki poszedł duży.
A zobacz tu.
O. Ogólnie wsadzaliśmy po 3 kłącza. Kłącza też sobie zamówiłem i przyszły mi na początku marca. Tu mamy jedno, tu mamy drugie i tu mamy trzecie, które już urosło takie. Niektórych jeszcze nie ma. Nie wyrosło żadne, ale sprawdzałem, jakby nie są podgnite kłącza, tylko po prostu potrzebują trochę więcej czasu na to, żeby wzrosły. Tutaj jest posadzone to, co mieliśmy w amplach, wieszakach. To jest posadzone tutaj w doniczkach, bo tak naprawdę przerasta już nam powoli multiplaty. To jest kolejna glorioza, wspaniała tak zwana. To, co lubi mój operator, czyli arbuzy, które widać jak lgną w kierunku światła, ze względu na to, że tutaj jest cień od wieszaków.
Pełno jest tych.
Nie wiem, czy to widać nasionek.
Jesteśmy teraz na dworze. Tam jest nasza szklarnia, wejście do naszej szklarni. Tu jest stanowisko, które zrobiłem na dwóch stołach i płytach po prostu, jednej płycie OSB. Brakowało nam miejsca właśnie takiego do sadzenia kłączy, które nam przyszły, między innymi funki, ale również innych. A są one tutaj ze względu na to, że nie mamy jeszcze dokończonego, przygotowanego miejsca do tego, żeby je odkładać już na matach i nie mamy jeszcze przygotowanego nawadniania tam w tym miejscu. Więc to miejsce służyło nam na to, żeby sadzić. Aczkolwiek wszystkich funki jeszcze nie wysadziliśmy. Mam jeszcze chyba 2 albo 3 kartony do wysadzenia. Prosto mam czapkę? Czy nie?
Mhm.
Powiedzmy. Tutaj jesteśmy w szklarni, która nie jest ogrzewana i mamy tutaj rośliny i psa.
Aha.
Możesz iść już sobie, wyjść? Z łaski swojej. Content mi psują zwierzęta, które mamy. Dobra, dobry piesek. Tutaj mamy tutaj rośliny, które były ukorzenione na jesieni wsadzone również do doniczek P9 oraz takie, które były wsadzone wcześniej i po prostu zostały w tych doniczkach. Mamy między innymi, tam jest trytoma, tutaj jest suchodrzew, może pokażemy suchodrzew. Chodź. Tutaj jest suchodrzew, patrzcie. I taki suchodrzew możecie od niedawna kupić na gwarczyk-rosliny.pl. Bo nie wiem, czy wiecie, ale ruszyła najlepsza w Polsce strona internetowa oferująca rośliny w dobrych cenach, naprawdę. Ładne, prawda? <laughs> Sam bym kupił. Kłącza też mam, ale kończą się kłącza. A to jeszcze jest. Dobrze, chodźmy dalej. Tutaj jest runianka, tutaj jest posadzony łubin, odmiana na chy. Charmandier, odmiana żółta. I tej odmiany zamówiłem więcej niż chciałem, bo chciałem na próbę chyba 250, a zamówiłem 2 razy 250, czyli tutaj jest ich 5. Ale mogę wam powiedzieć jeszcze co mamy. To mamy wiciokrzew japoński, odmiana purpurea i właśnie muszę dzisiaj zrobić paczkę i wysłać pani, ponieważ zamówiła 24 sztuki albo 25 nawet sztuk tego wiciokrzewu.
Od 24 sztuk, czyli od pełnej tacki, tak jak my sadzimy, są naprawdę korzystne ceny, więc zapraszam na gwarczyk-rośliny.pl. Autoreklama. A, patrzcie, co tutaj mamy i co wkrótce się pojawi. Wiecie, co to jest? Nie wiecie. Ja też nie wiedziałem, ale się dowiedziałem. To jest wiciokrzew. Wilczomlecz. Przepraszam. Patrzcie, jakie ma korzonki. Ładny, nie? Pani operator, podoba się? No, dobrze, dobrze. I patrzcie, co jeszcze tutaj mamy. To jest, co to jest, pani operator? Pani operator wie, na pewno wie, a ja też wiem.
Piszcie w komentarzu, co to jest.
O, dokładnie, co to jest? Zapraszam również do sekcji komentarzy pod spodem, ze względu na to, że będziemy czerpać content od was. Mam przygotowany content na kilka odcinków, ale również będziecie wy jako widzowie mogli uczestniczyć aktywnie w tym, co będzie nagrywane. Patrzcie, co mamy jeszcze dalej. Idziemy dalej. Patrzcie, co mamy. Mamy na przykład magnolię. Aczkolwiek magnolia jest moja i nie będzie w sprzedaży w tym roku na pewno. Ze względu na to, że ja ją sobie po prostu ukorzeniłem z sadzonek, które zrobiłem w czerwcu i ona mi się naprawdę ładnie ukorzeniła. Patrzcie, co tutaj mamy. Mamy naprawdę ten biały tutaj korzeń, to jest korzeń tegoroczny. Ładna magnolia, nawet nie wiem jaki gatunek, ale pięknie kwitnie podwójnie, nawet powtarza kwitnienie. Tutaj mamy posadzone to, co jest w tamtej szklarni, tylko tam już się nam nie mieści. Tutaj runianka. Tutaj jeszcze mamy kolokazję posadzona w doniczkach 3-litrowych. To jest tak zwane ucho słonia. Jego bulwa, to ciekawe, jest jadalna dla ludzi. Kolokazja zwyczajna. Jest jeszcze inna kolokazja z ciemnym liściem, to jest akurat z jasnym. Przejdziemy dalej. Tutaj jest suchodrzew chiński, to który pokazywałem wcześniej, tylko w większych doniczkach. A co ciekawe, co nam przetrwało, to jest oleander. Zapomniałem nazwy. Przetrwał nam i też część z nich ukorzenię tak dla siebie pod sadzonki, żeby sobie posadzić doniczki i właśnie na wiosnę wystawiać na taras na przykład. No bo to jest roślina, którą trzeba chować. Idziemy dalej. Tu mamy posadzone, nie wiem czy wiecie, albo wiecie, albo nie wiecie, zakupiliśmy nowe stoły. Po tej stronie tutaj wcześniej był taki drewniany stół, teraz są to stoły aluminiowe. A tutaj znajduje się kalia w miksie gatunkowym kolorów. Kolory są pomarańczowy, biały, żółty i różowy. Idziemy dalej.
Tutaj jest efekt Gustawa i tego, jak się bawi. Ale przejdziemy dalej. Tutaj jest eukomis, czyli tak zwana lilia ananasowa, aczkolwiek nie jest to powiązane, ten gatunek rośliny nie jest powiązany z lilią. To jest zupełnie oddzielny gatunek, aczkolwiek naprawdę ma ładne kwiaty i no liście też ma ładne. Ogólnie jest ładną taką zwięzłą rośliną. Z kłączy. Idziemy dalej. Dalej, dalej, dalej. Tutaj mamy posadzone część funki, ale tylko są w szklarni tej, tylko dlatego, że nie było miejsca już na dworze. Ale muszę jak najszybciej znaleźć miejsce i wyrzucić je na dwór. Tu jest akurat hostas, odmiana Patriot. Będziemy mieli około część pod zamówienie, część nie, ale około 1000 sztuk właśnie w doniczkach P9. Samego tego gatunku Patriot. To jest jeden z gatunków, który najbardziej mi się podoba funki. Idziemy dalej. Tutaj mamy część roślin, która gdzieś tam się powiedzmy powoli ukorzenia albo jest już ukorzeniona. O, tutaj widać na przykład, nie wiem, czy będzie widać na kamerze, ale widać to, jak są już korzonki. To jest akurat fuksja afrykańska. Idziemy dalej. Tutaj mamy hebę. Hebę, która też po prostu jest z tamtego sezonu jeszcze. To jest chyba tricolor odmiana hebe. Tutaj pokazywane jest, jak rozczłonkowujemy ze względu na to, żeby podzielić je i wsadzić do doniczek. Jeszcze pokażę Wam to, co mamy w P9. To jest to trytoma. Tutaj są pokazane korzenie. O, wyrzuciło mi to. Ale jest, przycięliśmy ją w tym roku, no już tutaj widać, że odbijają po przycięciu. I to jest odmiana mango, odmiana licencyjna. Tak by the way. No część z nich nam się sprzedało, a część z nich sprzedamy. I one już są dostępne na naszej stronie gwarczyk-rośliny.pl, na naszej stronie internetowej. Więc to by było na tyle. Chodź bliżej, panie operator. Chciałbym przedstawić Wam to, co mamy w tym roku. O, tam nawet jest wróbelek. Mamy wierzbę plecioną, którą mieliśmy też w tamtym roku. W trzech wysokościach tak naprawdę 140, 160 oraz 220. Przy czym te 220 jest tylko kilka, chyba z 15 sztuk. Tych jest więcej. No jak widać, że Są już na nich bazie i pojawiają się zielone listki powoli obok tych bazi, co jest charakterystyczne dla wierzby. Ta odmiana to jest Salix americana, która jest taką typową odmianą właśnie wsadzaną do doniczek i zaplataną na taką wierzbę plecioną. Przejdziemy jeszcze do małej szklarni na zakończenie, podsumowanie tego odcinka. Nie będzie on zbyt długi, będzie on bardziej krótki, ale chciałem tak na wstępie tylko pokazać, co tam się u nas dzieje i tak jesteśmy, żyjemy. Mimo że niedługo nas nie było, to wracamy do Was. Chodźmy. Więc tak, podsumowując, wróciliśmy do miejsca, gdzie zaczęło się nasze dzisiejsze nagranie. Jesteśmy w tej małej ogrzewanej szklarni. Małej, nie małej, no. Mieści się tutaj tyle roślin, że cała ta większa szklarnia, około 270 metrów kwadratowych, będzie zapełniona tymi roślinami, tylko tutaj są w mniejszych pojemnikach. Teraz jest tutaj obecnie, no, tyle stopni, 40, nie widać nic kompletnie.
Nie widać.
Pokazuje 40, aczkolwiek było to nastawione w słońcu, więc najprawdopodobniej jest mniej. Ten termometr pokazuje stopni 32, więc jest tu dość chłodno, jest tu dość ciepło. <laughs> Ze względu na to, że nagrywamy i żeby nie było szumu, to odłączony jest wentylator, który teraz chłodzi nam to pomieszczenie. Tyle na dzisiaj. Żegnam Was. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza oraz zasubskrybowania naszego kanału. Bajo!